Cześć, tu Nachdaw TV2. Tak, na początku filmu chciałbym gorąco pozdrowić wszystkich moich widzów, którzy mnie oglądają, wszystkich subskrybentów, no i wszystkich ludzi generalnie, którzy mnie oglądają. Słuchajcie, dzisiejszy film, pod ostatnim filmem, czyli drugim konkursem nachdawowym, zauważyłem komentarz, że ten konkurs o mundialu jest trudny. I słuchajcie, dlatego, że ja jestem dobrym youtuberem, że ja potrafię uszanować decyzje innych ludzi, to ja uszanuję tę decyzję, że konkurs jest trudny i go zmienię. Zmienię po prostu charakterystykę, zasady i sposób zdobycia pierwszego miejsca. No i to tak, konkurs będzie polegał na tym, że będzie on dotyczył piosenki. Ale to nie będzie zupełnie podobny, w ogóle nie będzie on niczym podobny do konkursu pierwszego. W ogóle niczym. On będzie polegał na tym, że po prostu będziecie musieli wybierać kategorię piosenki. Będziecie musieli wybierać kategorię. Kategorie, rozumiecie? Mogą to być różne kategorie. No, na pewno każdy zna doskonale teleturniej Big Music Quiz i wiedzą, że w finale to Sławomir wybiera kategorię. W finale wybiera kategorię dla... Losuje kategorię dla uczestników zwycięskiej drużyny. I po prostu do tej kategorii są wybrane piosenki. I właśnie na tym konkurs będzie polegał, że wy, jako uczestnicy konkursu, będziecie musieli wybrać kategorię, napisać w komentarzu kategorię i po prostu ją zostawić. Ale jak tu się wygrywa? Słuchajcie, bo ja nie będę wybierał osobiście, tylko o zwycięstwie będą decydowały lajki. Będziecie musieli napisać komentarz z wybraną przez siebie kategorią. Mogą to być przeróżne kategorie, naprawdę przeróżne. Możecie je sobie wybrać, jedną, jedną tylko, nie dwie, jedną. Jedną i po prostu pod komentarzem z wybraną kategorią muszą pojawiać się lajki. I wygrywa ta kategoria, ten użytkownik, którego komentarz będzie miał najwięcej lajków. Wygrywa ta osoba, której komentarz będzie miał najwięcej lajków i właśnie do tej wygranej kategorii ułożę przez własną piosenkę. Czyli nagroda jest taka, że do wygranej kategorii układam własną piosenkę. Tak jak piosenki Nachdawa, na pewno każdy zna wszystkie.
No i właściwie to na tym konkurs polega, że wybieracie kategorię, piszecie ją w komentarzach i o zwycięstwie decydują lajki pod komentarzem. Wygrywa ten komentarz, który będzie miał najwięcej łapek w górę pod komentarzem. Pod komentarzem z wybraną kategorią. Tak, i uwaga. Na wszystkie zgłoszenia, słuchajcie, czekam do końca tego tygodnia, do 14 kwietnia, do niedzieli. W niedzielę już zbieram wszystko w kupę, zbieram wszystko, analizuję, ile lajków będzie pod każdym komentarzem i miejmy nadzieję, że kategoria będzie wygrana, bo wygrywa ta kategoria, przypomnę ostatni raz, że wygrywa ta kategoria, która będzie miała najwięcej lajków. I wygrywa ta kategoria z największą ilością lajków i po prostu w najbliższym czasie ułożę do niej piosenkę. Więc to by było na tyle ze zmiany konkursu. Już wiecie, że jak trzeba, jak można wygrać, na czym polega konkurs, że do 14 kwietnia czekam na wszystkie zgłoszenia. No i to tyle, no jeszcze raz wszystkich gorąco pozdrawiam, wszystkich moich widzów. Trzymajcie się tam zdrowo, już niedługo nagrywam kolejny filmik, także ta przerwa odtąd, od strajku po koniec świąt będzie obfitowała w moje filmy, będę nagrywał masę filmów, także na bieżąco będę aktywny, możecie oglądać, śledzić mój kanał i oglądać wszelakie filmy, które nagram. Także już wiecie, jaki jest konkurs. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że uczestników będzie dużo i trzymajcie się. Salut! Elo!